Planem C jest pomyślenie o e, lepszej opiece zdrowotnej, lepszej opiece nad osobami e, niedołężnymi, które wymagają pomocy, e, wymagają pomocy e, ze strony członków rodziny, a być może w przyszłości coraz większej pomocy e, ze strony wyspecjalizowanych instytucji. Dlatego, że e, zarówno e, liczba rodzin, jak i wielkość rodziny niestety według prognoz demograficznych będzie się zmniejszać i to powoduje, iż osoby w tym wieku przedemerytalnym, które mają rodziców, które, którzy, którzy są już bardziej zaawansowani wiekiem, no niestety będą, będą w coraz większym stopniu obciążeni, obciążeni koniecznością opieki nad, nad, nad swoimi rodzicami. To oznacza, że te pokolenia, które będą do, w przyszłości jak gdyby zmagać się z tym problemem, one będą coraz mniej liczne i, i, i ten problem będzie narastał w zdecydowanie większym stopniu niż, niż w przeszłości. Zatem powinniśmy tak naprawdę także pomyśleć nie tylko o podnoszeniu dzietności, nie tylko o rynku pracy i wzroście aktywności zawodowej, ale także na rozwiązywaniu problemów życia codziennego wszystkich Polaków, takich jak dostęp do służby zdrowia, czy właśnie zapewnienie opieki nad osobami niedołężnymi.